Małopolskie.
Witam bardzo serdecznie, Jarosław Białończyk. Drodzy Państwo, gościmy dzisiaj na turnieju piłki plażowej o Puchar Burmistrza Krynicy Zdroju. Turniej zorganizowało Stowarzyszenie Kultury Fizycznej Aktywny Tylicz oraz osada turystyczna Domki w Lesie. Po raz czwarty walczymy o ten puchar. W tym roku zgłosiło się do turnieju 15 drużyn. Rywalizujemy systemem brazylijskim, czyli gramy do dwóch przegranych. Jeżeli drużyna przegra dwa razy, odpada z turnieju i tak systematycznie aż do finału. Drużyna, która zwycięża, otrzymuje puchar i tytuł mistrza turnieju o puchar oczywiście burmistrza Krynicy Zdroju. Drodzy Państwo, gościmy dzisiaj w turnieju drużyny z różnych miejscowości, nie tylko z gminy Krynica. Ale warto podkreślić, że są również drużyny z Tylicza, z Muszyny, są drużyny z Krynicy, z Ptaszkowej, jak i Nowego Sącza. Korzystając również z okazji, chciałbym przypomnieć, że stowarzyszenie organizuje również inne imprezy sportowe, ale mniej, między innymi w najbliższym czasie rozpoczynamy rundę jesienną amatorskiej Ligi Piłkarskiej gminy Krynicy Zdrój. Przypominam, że w tej lidze gra 10 drużyn amatorskich. Mecze rozgrywamy na boiskach ze sztuczną nawierzchnią typu Orlik. Gramy mecze w Mochnaczce Wyżnej, gramy w Muszynie, jak i w Szczawniku. Terminarze, kolejność spotkań i godziny można sobie zobaczyć na stronie internetowej www.aktywnytylicz.pl. Tam również cała tabela naszej ligi. Jesteśmy za rundą już po rundzie wiosennej. Jest cała tabela, tabela Króla Strzelców. Ciekawe rzeczy można sobie zobaczyć. Zapraszam do oglądania. Na naszej stronie, jak również pewnie rundę jesienną będziemy się starać pokazać na stronie internetowej Małopolskie TV. Więc bardzo serdecznie zapraszam na imprezy organizowane przez Stowarzyszenie Aktywny Tylicz. Teraz jesteśmy na piłce plażowej, a na jesień zapraszamy na Amatorską Ligę Piłkarską. Dziękuję bardzo.
Stowarzyszenie Aktywny Tylicz to jest kolejna znakomita impreza, świetnie przeprowadzona. Jerzy Karakuła, który zarządza obiektem i organizuje tutaj wiele atrakcji. Cieszę się, że impreza się rozwija. Słyszę, że w tej chwili już kilkanaście teamów, w kolejnych latach będzie jeszcze więcej. No i cóż, ja dziękuję jeszcze raz za wszystko, za to, że stworzyliście naprawdę świetną imprezę. Zapraszam oczywiście na kolejne edycje, będą się rozwijały. No i życzę oczywiście wszystkim tego, abyście jeszcze, jeżeli macie jakiś wolny czas, wypoczęli dobrze. A wszystkim tym, którzy wypoczywają w domkach w lesie, miłego pobytu dalszego na terenie tego pięknego, aktywnego obiektu. Dziękuję bardzo.
Również dziękujemy. Dziękujemy panu burmistrzowi za to, że objął honorowym patronatem naszą imprezę, a jak również na jego ręce składamy podziękowania, ponieważ zawsze kiedy się zwrócimy do gminy, do pracowników, zawsze nam pomagają w organizacji tego turnieju, więc na pana ręce podziękowania, ale również panie burmistrzu zapraszamy, wiemy, że pan jest miłośnikiem siatkówki, więc zapraszamy wreszcie, aby pan stworzył jakiś team i tutaj razem z nami sobie zagrał, popykał w naszą tutaj amatorską siatkóweczkę. Serdecznie zapraszamy i dziękujemy. Drodzy Państwo, nadszedł czas, żeby nagrodzić najlepszego zawodnika turnieju. Przepraszam, najlepszą zawodniczkę najpierw. I tak zdaniem komisji, która wybierała taką właśnie osobę, najlepszą zawodniczką została zawodniczka z teamu Ludki Team, Patrycja Gomułka. Zapraszamy panią Patrycję. Najlepsza zawodniczka w turnieju o Puchar Burmistrza Krynicy Zdroju. Nagrodę i podziękowanie wręcza burmistrz Krynicy Zdroju doktor pan Dariusz Reśko. Dziękujemy bardzo. Brawa dla pani, brawa. Kolejna nagroda. Najlepszy zawodnik turnieju naszym zdaniem. Również zawodnik teamu Ludki Team, Konieczny Dawid. Brawo dla Dawida. Dziękujemy bardzo, walczyli dzielnie. Team zajął czwarte miejsce, ale wyróżniliśmy zawodników z tego teamu. I w końcu trzecie miejsce spośród 15 drużyn zajmuje drużyna Godzuk Team. Brawo, zapraszamy drużynę na podium. W tamtym roku było troszkę lepiej, było drugie, ale jest dalej podium. Trzecie miejsce, bardzo dzielnie walczyli, bardzo dobra drużyna. Wszystko na pograniczu zwycięstwa. Trzecie miejsce drużyna Godzuk Team. Brawo dla nich, trzecie miejsce, brawo.
Panie Dariuszu, zdjęcie wspólne jeszcze.
Tak jest, już zaraz.